Cześć, z tej strony Kamil. Rozpoczynamy nowy projekt. Będzie to projekt ogrzewania budynku. Dokładnie połówki budynku, gdyż w tym miejscu mamy ścianę wewnętrzną i po tej stronie jest druga część, jakby bliźniacza część budynku. Mamy tutaj część warsztatową, część socjalną, schody, kotłownia. U góry mamy część mieszkalną. Zatem będziemy w pierwszej kolejności trzeba będzie przerzucić ten projekt do DWG, czyli trzeba będzie te wszystkie wymiary przerzucić od nowa, zrobić rysunek. Później zrobimy bilans cieplny, dobierzemy jakieś kotły, być może pompę ciepła będziemy dobierać. Zobaczymy. Więc jest taka koncepcja, żeby część energii była korzystana z pompy ciepła. Więc za chwilę wezmę się za przerzucenie tego do DWG. Być może coś pokażę Tobie z dalszych etapów tego projektu. Natomiast jeżeli chodzi o poprzednie projekty, o których mówiłem, które są na kanale, to na chwilę obecną one utknęły w pewnym miejscu, więc na razie nie będę ich kontynuować, więc jak ruszą do przodu, to być może też coś nagram. Zatem za chwilę przejdziemy do DWG. A jeżeli nie oglądałeś, nie oglądałaś poprzednich filmów, to na dole pod filmem w opisie znajdziesz linki do tych filmów. Ewentualnie po prawej stronie u góry zobacz takie karty, tam będą, czy są już teraz właśnie, pokazały się linki do tych filmów, więc jak chcesz już w tym momencie tamte poprzednie filmy zobaczyć, to zapraszam. Zatem za chwilę widzimy się w DWG. Jeżeli jesteś ciekawy, z jakiego programu korzystam, jest to ZWCAD wersja 2012. Jak widzisz, na klucz USB. Więc z takiego programu korzystam. Jeżeli jesteś zainteresowany programem ZWCAD, to w opisie pod filmem jest link do miejsca, gdzie taki program możesz kupić.
Mamy przerysowaną inwentarkę z archiwalnego projektu i tutaj musimy jeszcze zrobić lekkie modyfikacje, bo niektóre ściany działowe zostały przerobione. Tutaj zostało mniej więcej tak przerobione to pomieszczenie. Tutaj tej ściany działowej nie ma, więc na razie mieliśmy wrzuconą starą inwentarkę. Teraz przerzucamy dane z pomiarów, które tam, czy tam domiarów, które zrobiłem będąc na miejscu. Tutaj jeszcze drzwi będą, tu będzie kotłownia, czyli takie już kosmetyczne sprawy, więc zaraz zajmę się tą lekką przeróbką, a później przejdziemy do już przygotowania do przerzucenia tego pliku, czy tych rysunków do programu OZC. Mamy już dokonane poprawki. Jak mówiłem, w tym miejscu w rzeczywistości jest większa łazienka. Tutaj jest projektowana druga, mniejsza łazienka, więc takie będą zmiany w stosunku do stanu sprzed 20 paru lat w sumie, bo projekt tego budynku był z roku 95. Dalej tutaj mieliśmy kilka mniejszych pomieszczeń, tutaj będzie jedno większe. To takie powiedzmy, że półpiętro. Nie? To było tutaj chyba w tym miejscu, nie tutaj. I tu jeszcze piwnica jest, kotłownia dokładnie, czyli takie podpiwniczenie w tym miejscu. I tutaj mamy kotłownię, tu będziemy projektować kocioł lub kotły. Dokładnie kotły gazowe, bo zamysł jest taki, że osobne urządzenie grzewcze będzie przeznaczone na ogrzewanie parteru i osobne urządzenie będzie na zasilanie, ogrzewanie piętra w sumie. Piętra czy poddasza. Czyli będziemy mieć dwa kotły i prawdopodobnie jeszcze wrzucimy tutaj pompę ciepła, ale zobaczymy. Jako urządzenie rezerwowe. Za chwilę przejdziemy do dalszych etapów, ale zanim to zrobimy, to przede wszystkim powinniśmy zrobić analizę tematu, analizę projektu. Ja posiadam w tym momencie akt notarialny, który otrzymałem od właściciela tej nieruchomości. Otrzymałem opinię kominiarską, która wskazuje podłączenie tych urządzeń, które będą w moim projekcie podłączane.
I mam jeszcze warunki przyłączeniowe, czy przyłączenia do sieci gazowej. Jeżeli chodzi o całą listę tych analiz, to jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, chciałbym Cię skierować do zainteresowania się jednym z moich szkoleń, które posiadam w moim sklepie. I są to szkolenia, jest to szkolenie, które nosi nazwę Procedury budowlane, lekcja ta ma numer 3. I właśnie w tej lekcji, w tym szkoleniu wskazuję, jakie te czynności musisz dokonać, czy te sprawdzenia musisz dokonać, żeby prawidłowo wykonać projekt.
Jesteśmy teraz w programie InstalSoft HCR, czyli program do doboru urządzeń grzewczych. Mamy już zimportowane podkłady, czyli mamy piwnicę, parter oraz piętro czy poddasze. Pozostaje nam teraz ponumerować pomieszczenia i za chwilę przejdę do programu czy części programu dotyczącej samych obliczeń zapotrzebowania ciepła, czyli modułu OZC. Nie będę w tym projekcie dobierał grzejników, bo grzejniki obecnie już istnieją. Będę dobierać tylko źródło ciepła, czyli kotły. Ewentualnie jeszcze, jak to mówiłem, będziemy myśleć na temat pompy ciepła i innych takich urządzeniach w kotłowni. Zatem za chwilę przejdę do programu OZC, a jeżeli interesuje Ciebie właśnie cały proces tworzenia projektu w tym programie, czyli OZC i HCR, to jest na bazie programu, na bazie produktów firmy Canterm. Oczywiście baza grzejników wykracza poza tą firmę, więc można dobrać grzejniki innych producentów. Więc jeżeli chciałbyś, chciałabyś dowiedzieć się, jak wygląda dobór w tym programie, to zapraszam do specjalnej lekcji, którą opracowałem jakiś czas temu. Jest dostępna osobno do zakupu w moim sklepie, jak również jest częścią mojego kursu. Więc jeżeli chciałbyś, chciałabyś zakupić tylko tą lekcję poradnikową, to zapraszam do sklepu. Na dole pod filmem jest link do tej lekcji. I przy okazji tego filmu, z uwagi, że właśnie oglądasz ten film, to chciałbym Tobie zaproponować rabat 50% na zakup tej lekcji.
I jest to możliwe tylko po wpisaniu kodu czy hasła luty 22 pisane razem, czyli data, w którym miesiącu i roku powstał ten film. Więc na hasło luty 22 masz lekcję za pół ceny. Więc zapraszam oczywiście tylko te osoby, które są zainteresowane zakupem tej lekcji. A zaraz dokonam obliczeń cieplnych i spróbuję przejść do kolejnych etapów tego projektu.
I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, cała kasa z tych lekcji, które są dostępne w sklepie, a również e-booków, które też mam. Wszystkie te środki zostaną w najbliższym czasie przekazane na pomoc osobom poszkodowanym w wojnie w Ukrainie.
No i skończyliśmy wykonywać obliczenia zapotrzebowania ciepła dla tego budynku. Jeżeli chodzi o część piwnic, mamy, czy ja tutaj założyłem, że te pomieszczenia nie będą specjalnie ogrzewane. Dalej mamy część parteru i później mamy piętro. Jak widać, są już obliczone moce. Jeżeli chodzi o ten drugi program, to w postaci graficznej to tak wygląda. Tutaj mamy temperatury, tutaj mamy zapotrzebowanie oraz na piętrze też pomieszczenia z zapotrzebowaniem. I w dalszej kolejności przejdę do doboru urządzeń grzewczych, czyli kotłów, pompy ciepła, jakiś zasobnik na ciepłą wodę użytkową. I tym akcentem zakończymy dzisiejszy film. Nie będę Tobie pokazywał dalszych prac projektowych w dzisiejszym filmie, żeby nie trwał za długo. Mam nadzieję, że jak już zakończę projekt, to pokażę Tobie za, nie wiem, może za miesiąc albo za jakiś czas pokażę Tobie efekt końcowy tego projektu. Oczywiście jak czas na to pozwoli. Jeszcze krótka informacja na temat przeznaczenia tego budynku. Obecnie ten budynek jest nieczynny, nieużywany. Na dole tego budynku, czyli na parterze, będzie prawdopodobnie wynajęty jakiejś firmie, która będzie używała tą przestrzeń magazynową. Jest kilku chętnych, właściciel zdecyduje, jaka firma będzie korzystać z tej części parteru. Natomiast góra będzie przeznaczona na cele mieszkalne. Najprawdopodobniej będzie to mieszkanie dla osób z innych miast lub innych krajów. Być może się może domyślać lub zgadywać, mieszkańcy jakiego kraju najczęściej przybywają do Szczecina.
Więc tutaj będą pracownicy, będą pokoje składające się z kilku miejsc mieszkalnych, dwie łazienki, tu też pokój, jakiś korytarz. Więc takie jest przeznaczenie tego budynku. Oczywiście, jak mówiłem, będą dwa źródła grzewcze. Jedno będzie służyło dla zaspokojenia potrzeb mieszkańców piętra pierwszego, czyli kocioł i zasobnik, być może też jakaś pompa ciepła. Natomiast na dole będzie już tylko kocioł gazowy do ogrzewania i pomieszczenia tego magazynu, tego dużego pomieszczenia oraz części socjalnej. Tutaj nie będzie, kocioł będzie tylko pracował na cele grzewcze, natomiast ciepła woda będzie z indywidualnych źródeł ciepłej wody, to już będą źródła elektryczne, czyli na pewno jakieś przepływowe podgrzewacze. I tutaj mamy kotłownię. Jak mówiłem, pokażę więcej w następnych filmach. Mam nadzieję, że ten film się Tobie spodobał. Zostaw łapkę w górę, jeżeli właśnie faktycznie ten film się Tobie spodobał. Zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś pierwszy raz. A na zakończenie tego filmu zarekomenduję Tobie materiał, który właśnie się wyświetla, więc zapraszam do obejrzenia.